Kiedy firma budowlana powierza swoją inwestycję innemu wykonawcy, jest to forma najwyższego zaufania. Tak było w tym przypadku. Dzisiaj jesteśmy w Łodzi, w siedzibie firmy KEMY, którą wybudowaliśmy 5 lat temu. Razem z inwestorem opowiemy Wam o tej inwestycji. Kanał tworzy zespół CS Construction.
Ja nazywam się Jarosław Sykuła. Na co dzień projektuję i buduję hale przemysłowe.
KEMY przede wszystkim buduje drogi i torowiska oraz zajmuje się malowaniem wszelkiego rodzaju oznaczeń, jakie możecie spotkać na polskich drogach. Inwestor przyszedł do nas z gotowym projektem hali z internetu. Wydawało się, że wystarczy mała adaptacja. Szybko okazało się, że potrzebne są dopasowane rozwiązania. Kanał serwisowy, antresola, sala konferencyjna i bardziej funkcjonalny układ biura. Zaproponowaliśmy formułę zaprojektuj i wybuduj. Przejęliśmy pełną koordynację, a KEMY zajęło się robotami drogowymi i kanalizacją deszczową. Działka była trudna, wąska i bardzo długa, a składowane w hali materiały podnosiły wymagania przeciwpożarowe. Zajęliśmy się także halą namiotową, choć na co dzień ich nie stawiamy. Dzięki temu mogliśmy zapewnić klientowi jedno miejsce kontaktu w trakcie budowy i jedną gwarancję na cały obiekt.
Witam, Jarku, dzień dobry. Kłaniam się pięknie.
Panie Sławko, dlaczego działając w branży budowlanej zdecydował się Pan oddać budowę własnej siedziby innej firmie budowlanej?
Panie Jarku, to prawda, że działam w branży budowlanej już 25 lat, natomiast my zajmujemy się zupełnie innym działem budownictwa. My budujemy drogi, budujemy torowiska tramwajowe. Kiedyś w przeszłości zajmowaliśmy się posadzkami przemysłowymi, ale to jedyny element, te posadzki, które miały wspólnego cokolwiek z budową budynków, ze wznoszeniem jakiejkolwiek kubatury, więc uznaliśmy, że to, co my robimy, absolutnie nie daje nam mandatu do budowania własnej siedziby w postaci budynku biurowego, hali przemysłowej. Dla mnie oczywiste, że tym muszą zająć się ludzie, którzy w tym dziale budownictwa są wyspecjalizowani, tak jak wy.
Co było najważniejsze ze współpracy z nami jako generalnym wykonawcą?
Myślę, że bardzo ważne było dla mnie to, że dajecie kompleksową obsługę. Od razu na początku żeśmy zdecydowali się, że pewne rzeczy my na działce, która jest nasza, zrobimy siłami własnymi, czyli zrobimy to, na czym się znamy. Natomiast resztę od razu powiedziałem, chcę mieć kompleksowo od państwa do momentu oddania kluczy i zapewniliście mi taką obsługę dla mnie bardzo wygodną, polegającą na tym, że my umówiliśmy się na to, co robimy, za jakie pieniądze robimy, sformalizowaliśmy to w umowie, natomiast od razu zastrzeliliśmy sobie, że jak będę chciał zmieniać jakiekolwiek materiały w trakcie budowy, czy jakiekolwiek rozwiązania, to jest to możliwe i za każdym razem będziemy sobie siadali do cennika i mówili sobie, jakie roboty zostały zaniechane, jakie zostały zrobione roboty zamienne. Daliście pod to wszystko kosztorysy i to dla mnie było bardzo czytelne, że ja w ofercie mam płytkę za 40 zł, no ale gdzieś na etapie budowy zasugerowałem, że chciałbym mieć materiał lepszy, ładniejszy, no to wtedy było wiadomo, przychodzicie. Oferowaliście mi te rozwiązania, o których ja wspomniałem, także ja nie jeździłem, nie szukałem, nie wymyślałem sam, tylko mówiłem, czego oczekuję. Wydawaliście jakieś rozwiązania, które albo akceptowaliśmy, albo nie, które podnosiły cenę nawet tej budowy. I myślę, że też dużą zaletą było to, że się od razu umówiliśmy, że przynajmniej raz na 2 tygodnie robimy radę budowy, gdzie to nie były spotkania towarzyskie, tylko to były absolutnie spotkania techniczne rozwiązujące bieżące problemy.
Panie Sławku, minęło 5 lat od zakończenia budowy. Jak hala i biurowiec się starzeją i czy nadal spełniają swoje funkcje pod kątem biznesowym?
Nie, oczywiście, wszystko spełnia swoje funkcje. Myślę, że na tyle na etapie budowy, czy też projektowania i budowy zostało wszystko przemyślane i przedyskutowane, że nie mamy żadnych zastrzeżeń. Starzeje się budynek normalnie. My też stoimy przed momentem, kiedy musimy się zdecydować, czy firma nie chce zrobić czegoś jeszcze, ale to nie jest związane z tym, że to, co zrobiliśmy, nie spełnia swojej funkcji, tylko ewentualnie z tym, że myślimy o dołożenia jeszcze chociażby jakiegoś działu produkcyjnego do firmy, no to wtedy być może pomyślimy o innym etapie jeszcze rozwoju i budowy.
Co spowodowało, że chcieliście budować nową siedzibę?
Nie tyle wybudowaliśmy nową siedzibę, co wybudowaliśmy pierwszą siedzibę tej firmy. Tak naprawdę państwo dla nas ją wybudowali. Przez wiele lat wynajmowaliśmy pomieszczenia na działalność gospodarczą naszą i na początku rozwoju firmy było to uzasadnione z uwagi na koszty i na poniesione nakłady po prostu rozłożone w czasie, tak. Natomiast po wielu latach stwierdziliśmy, że już to jest ten moment, kiedy firma może sobie pozwolić na inwestycje własne i może wydać ileś środków posiadanego kapitału na budowę swojej siedziby, o czym zawsze marzyłem tak naprawdę. Zawsze chciałem mieć swoje, zawsze chciałem być niezależny i mieć gwarancję, że tu będę mógł działać długo. Przy wynajętych pomieszczeniach, no wiadomo jak to jest. Wybraliśmy sobie taką działkę, którą kupiliśmy wiele lat temu, w strefie właśnie przemysłowej, gdzie no marzyłem o tym, żeby firmę ulokować. I to tak naprawdę takie pobudki były.
Dlaczego zdecydował się pan na to, żeby najpierw kupić projekt i żeby wykonawcy panu to wycenili?
Zbudowaliśmy tą firmę bardzo szybko, bo od momentu, jak się spotkaliśmy, pierwszy raz rozmawialiśmy o tym, żebyście nam cokolwiek wycenili, do momentu, jak my się to wprowadziliśmy, minęło myślę, że około 14 miesięcy, gdzie pierwszy okres 2 miesięcy to tak naprawdę był poświęcony przeze mnie na wybór wykonawcy. My kupiliśmy pseudogotowy projekt tak naprawdę. Projekty, które można kupić w internecie za kilka tysięcy złotych, wiadomo, to nie są projekty docelowe. Są to jakieś projekty poglądowe i my taki projekt tylko i wyłącznie kupiliśmy po to, żebyśmy mogli po prostu wybrać wykonawcę. Żebyśmy mogli dać do wyceny firmom coś, co będziemy sobie porównywać i coś, co możemy analizować, tak? I to służyło tak naprawdę tylko i wyłącznie celowi wybrania wykonawcy. Co prawda mieliśmy trochę taką złudną nadzieję, że wystarczy ten projekt trochę dorobić i przerobić i z niego zrobimy projekt budowlany i wykonawczy.
No ale bardzo szybko życie zweryfikowało, że to by było zbyt różowe i trzeba zrobić projekt od nowa. Ale my liczyliśmy się z tym. Jesteśmy zadowoleni właśnie z perspektywy tych 5 lat. Bo ja w różnych sprawach, ja czy moi pracownicy do pana dzwonili i nigdy panowie nie powiedzieliście nie, bo my już skończyliśmy, nie, bo minęło 12 miesięcy, nie, bo umowa stanowi inaczej. To jest dla mnie ważne, że mamy kontakty cały czas z sobą takie, że my zgłaszamy wam problem i ja od razu zaznaczam, ja nie wszystko oczekuję, że państwo przyjedziecie i zrobicie na zasadzie gwarancji, bo to są też rzeczy, które gwarancja nie obejmuje. Przez ten okres 5 lat czuję się zaopiekowany, czuję się, że jak mam jakiś problem, to wy go rozwiązujecie. Oczywiście były jakieś drobne sprawy, które trzeba było zrobić na gwarancji czy rękojmi, ale były też rzeczy, o które was poprosiłem poza tym wszystkim i też je dla mnie robicie, więc to chyba buduje taką właśnie dobrą renomę i markę.
Jeżeli również chcesz mieć bezproblemową halę, która dobrze się starzeje, odezwij się. Link w opisie.